Hejka, z tej strony Danson i witam was w pierwszym odcinku z Terrarii 1.4.4, a właściwie 1.4.4.5, ale to jest taki szczegół. I ogólnie na starcie przypominam jeszcze, że mam serwer na Discordzie, jak ktoś chce wbić, to bardzo zapraszam, link w opisie, bardzo miła atmosfera. Akurat trwa rekrutacja na moda, więc jeśli ktoś chce wbić, to zapraszam. Więc tak, przechodząc już do filmu. Oto Terraria, w skrócie mówiąc, gra, do której się długo szykowałem. Ale jesteśmy, więc klikamy jeden gracz. Wybieramy postać, którą specjalnie stworzymy. Jak widzicie, czas grania to jest całe 0 minut i 0 sekund. Klikamy graj i wybieramy świat, czyli Expert Seria. Wchodzimy. Ojoj, jakiś błąd. <laughs> Ej, trochę fail. <laughs> Co się stało? Halo. A, dobra, nieważne. Chyba wiem, jak to się łączyło. No i dobra, zaczynamy. Bez zbędnego przedłużania. Zbieramy sobie pierwsze drewno. Wiewiórka spadła z drzewa, to dobry znak. Szczęście przyniesie. Myślę, że tak 3 drzewka sobie zbierzemy i można iść eksplorować, bo nie można w tej grze marnować czasu. Warto od razu znaleźć jakąś broń lepszą niż koprowy sword. A, duży jest. O. No naprawdę, kurde, duży. Gigant. No naprawdę, większego nie widziałem. Wow, bumerang. Największy z jakich istnieje. Przypominam, że jesteśmy na expert mode, więc tutaj wszystko bije 2 razy więcej. Więc trzeba grać ostrożnie. A po co gram na expert mode, ten kto nie wie, tam się dowie. Ale to już niedługo. Ogółem moim celem ogólnie na teraz jest znalezienie broni albo na Summonera, albo na Maga, albo na ostateczności Rangera, którym chciałem głównie grać. Więc nie tak w ostateczności, ale no. Ogólnie na Rangera broni. Kaktusy też pozbieram. Bo jakby nie patrzeć, one są potrzebne na set podstawowy. Fakt faktem, nie daje żadnego boosta, ale i tak się przyda. Dobra, już 28 mamy. Ogólnie możecie też zadać, i czy spodobał wam się odcinek, bo nie wspomniałem o tym, ale to jest ważne dla mnie, żeby wiedzieć, czy wam się owa seria podoba. I ogólnie moja osoba, czy moje podejście do odcinków. Bo mi zależy, żeby oczywiście to nie było też tylko dla mnie takie fajne, tylko też dla widowni jakby, czyli dla was. Żeby nie odwalały takich głupich akcji, na przykład jak nie czasami robię ze zbugowanymi odcinkami.
Ale to już inna sprawa. Ogólnie nie wiem, czy ja teraz nie idę w stronę dungeona, czy czegoś innego, bo tak trochę pustki. A z reguły jak koło pustyni jest właśnie respią się takie fajniejsze rzeczy, mi się wydaje. Z tego, co zauważyłem, bo ekspertem w tej grze nie jestem. Raz udało mi się przejść tylko zwykły classic mode. O nie, dżungla. Trafiłem tu, gdzie nie chciałem. Oj, oj. Najgorzej. No ale trzeba się przedostać wyżej. Bo jeśli nie będzie tu nic koło dżungli, to tragedia będzie. A ja mam blok, już mam drewno, mogę się drewnem podsadzić. O nie. Dodać go trzeba, dobrze. Tu skrzyneczkę mamy. O, bardzo fajna rzecz. Jeszcze szansa na trafienie tak krytyczne. Fajnie. Cyna. Dobra. Te parki są, więc trzeba się cofać. Właśnie po to wziąłem to drewno, bo tak właśnie myślałem, że tak będzie to wyglądało. Nie. Zablokować go trzeba. No tak myślę, że no spokojnie wejdę tam wyżej. O właśnie. Idziemy dalej, a pirania jest w wodzie, jakby ktoś nie widział. O tym mówiłem. 30 srebra poszło, nie powiem co. Dobra, czyli trzeba iść w drugą stronę w takim razie, bo jak przyjdę przez dżunglę, na razie nie przejdę. A potem i tak nie miałem już cofnąć, więc i tak musiałbym się zabić. Jakby to nie była przykra prawda. Więc no, mamy podstawowe rzeczy. Słaby preset na podstawową broń, bo 12 do rozmiaru, kiedy ten miecz jest nadal malutki, jakby nie patrzeć. Ale mamy coś lepszego, czyli bo dopiero założyłem, jaki ten łuk ma preset, co jest? Znaczy łuk, bumerang. Kurde, ile ona bije rzeczywiście na ekspert mode potężnego seta. Ale slime też przydałoby się zabić, żeby pochodnie mieć. O, dynia. <laughs> Fajna. Fajna, nigdy nie miałem dyni w tej grze. Ale zgaduję, że czegoś się przyda. Co to było? Co mnie zabiło? Rozgniewany mlecz. Gdybyście widzieli teraz moją minę, to ja to wyglądam tak jakbym, nie wiem, był zawiedziony całkowicie, bo ja jestem, się nie spodziewałem, że takie rzeczy istnieją, jak taki mlecz dziwny. Bo ja grałem w Terrarii, jak było 1.4.0 chyba. Więc no po prostu takie głupotki mi się mylą. Że ja teraz nie umiem nic ogarnąć.
Mam 5 dni. Nie, 29 dni, co z tym można zrobić? Położyć wspomagania. A i tam lecz teraz zniknął. Fajnie, kwiatek był i kwiatka nie ma. Dziwne rzeczy. Ta arena naprawdę się zmieniła. A, lodowy biom, to akurat spoko. Bo na moim poprzednim świecie ten lodowy biom był tak mały, że aż niepotrzebny, bo tam nic się nie rozpiło, ani cave'a, nic, trzeba było kopać po prostu w dół, żeby cokolwiek znaleźć. Więc przyjemnie, powiem szczerze. Tu mamy cave'a, ale tam nie schodzimy na razie. Słoiki zbieramy. Mikstura uspokojenia, nice. Nice, nice. Do cave'a nie wchodzimy. Bo to slime... Ten, kto zacznie wiele slimy z biom na biom, biją coraz więcej. Więc nie można ich ignorować. Aż tak bardzo. Mimo że są prości do uniknięcia. Ale no. Tam balonika bym zdjął. Kurde, nie przy mi hita dostałem. Mikstura leczenia, Ricola. Oho. Jakiś cave'ik. <laughs> To jest jeden z bossów takich rajdowych, można tak to nazwać. Był na tle, bo ktoś nie zauważył, ten statek. Tak zwani piraci. Potężni piraci. Nie lubię się ich strasznie, ale no. To oni to jest bossy te eventowe, czy jak nie albo rajdowe, one ogólnie przychodzą tak znikąd, więc w pierwszych dniach nie powinno nic przyjść oprócz deszczu slime'ów, ale później się powinny zacząć pojawiać rzeczy typu <gasps> mamy broń. Minus 20% obrażeń, no świetny preset, naprawdę. Lepiej być nie mogło, jestem mega szczęśliwy z takiej broni, która bije połowę mniej praktycznie. Do tego to jest kasyfowa, więc no, to jest pierwsza nasza broń na maga. Chciałem jej, ale kurde, prędkość ataku mniejsza i mniejszy zasięg bicia. Takie coś podziękuję sobie. I zaraz chyba do cave'a zejdziemy, jeśli nie znajdę drzewek takich dużych. Miałem nadzieję, że znajdę je pierwszego dnia, ale tak kiepsko widzę, że idzie z nimi.
Dobra, wyszedłem. Oszczędnie trzeba z drewnem. Fakt, mam jeszcze prawie 200 sztuk. Ale oszczędnie. I zaraz będziemy mieli srebrny merchanta, jakbym się cofnął do dżungli. Po moje poprzednie srebro, które straciłem niepotrzebnie. Oj, bez damage'a na szczęście. Tutaj każdy apatek jest karany strasznie. Fakt, to jeszcze nie jest Monster Mode, do którego w życiu nie podejdę, chyba że wam się spodoba ta seria. Ale tak do niego w życiu nie podchodziłem. A słyszałem, że jest okropnie trudny, jeśli chodzi o mechaniki. Znaczy o mechaniki. Mechaniki mi się niczym nie różnią, po prostu potwory biją olbrzymie obrażenia. Co dopiero bossowie. No ale coś tak czułem, że mnie skrzynia. A to jest akurat spoko. Resztę też biorę. Broń rzucana to też spoczko. Shurikeny. Tak mało, tam mało biją, ale przynajmniej coś robią. Nie muszę podchodzić. A, tak slime już wezmę. Odbiegł. Dobra, musimy znaleźć te głupie morze, albo jak to się nazywało? Drzewa. A, dungeon. Tu też będzie jeden boss do bicia, ale to kiedy indziej. Bo na Skeletrona trzeba być przygotowanym. No. Na razie nie wyjdzie, nie możemy nawet tam wejść teraz, bo Dungeon Guardian nas zabije, jak zejdziemy za nisko. A zgaduję, że jakby nie było tego ograniczenia, to by tam ludzie speedrunowali, żeby tam wchodzić. Co jest? No. A to akurat git, że mi się to trafiło. Preset ma też słaby dosyć, ale no jak wszystko. No ale więcej pochodni dokraftuję. Zaraz, no nie. Najgorszy bym jak istnieje. Bo to jest tam. Nie Corruption, tylko Crimson, czyli jedna z dwóch zaraz. No i 25 HP, super. Nice, nice. O, shish. Bez szans. Kurde, bez szans. Nic nie mogę zrobić im. Czyli schodzimy do cave'ów w takim przypadku. Bo nie przejdziemy nigdzie indziej. Tragedia. Słaby świat tam się wygenerował. Naraz po speedrun budowania domu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, trzeba tak wybudować tego domu temu guide'owi biednemu.
Tragiczny świat, powiem szczerze. Spodziewałem się, że będzie o wiele łatwiej. O, shish, idą, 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 idą. Dobra, blokuje się. Nie zdążę. Dobra, zablokowałem się na razie. Najwyżej Guide umrze, trudno. Nie powiedział nikt, że musi przeżyć. Ofiary są czasami potrzebne. No, gwiazdki też będziemy zbierać, żeby robić sobie mana dodatkową. No i dwie już mam. O, jedną złapałem nawet. Co to jest? Panie, co to jest? Boże, królik, Jezus Maria, myślę, że to jakiś mop jest. Bo tak wyglądało co najmniej. Ulepszonego bumeranga nie będę robił, teraz szukam stołu i drzwi. I krzeseł. Wiem, że może być jedno, ale zrobię od razu dwa. Żeby jedno dla mnie było. Jak budować to z klasą. Tak. Jedna para drzwi. Zdążę? Zdążę. Speedrunning udany. Robi wrażenie. O Boże. Nudzi mi się w życiu, naprawdę. O, drzwi mi wywali, co jest? Nie można tak robić. To jest włamanie na posesję. Dobra. Ale Guide go rozwali. Guide to dobry mordko. Tak źle to zbudowałem, ale niech będzie. Cisz. On by mógł mi kasę farmić w zasadzie, tylko tak stoi i farmi. No mieszkaniec odpowiedni, właśnie wprowadzamy naszego pierwszego NPC-ta, czyli... O Boże, jakiś event halloweenowy jest, czy co? Nie wiem. Się zastanawiam, bo... Wszystkie zombiaki mają jakieś... Nie ma w ogóle oczek, jest jakieś... Są same takie... Zombiaczki te fajnie ubrane. Dynie wszędzie się respią. Nie wiem, jak ktoś wie, to może mi napisać, czy jest jakiś event czy co, ale takie dziwne to. No ba, nie wiem, jeszcze to starczy.
Kurna, pół seta mam. No ja papier, ile on bije? I zamknął go, no nie. A ja się w tym domu chyba zrespię. Jak ja mam go teraz zabić? Się zastanawiam. Obok domu. Dobra, wypad robię. Nara. Idź z komara. No, druga skrzynka. Lepiej, świetliki. Bardzo spoko. No, razie, więc <laughs> aha, mam 11 chyba, świetnie. Idziemy do innego cave'a teraz w takim przypadku. Dobra. 22 HP. Mogę się wyhealować taktycznie, ale to nieopłacalne, bo tak zaraz się wywalę. Bo jestem tak kruchy. Kurna, stałem z królikiem mnie bije, no. Ja mu pomyliłem z zwykłym króliczkiem, no. Takim niegroźnym. A, mój... Proszę się odsunąć łaskawie. Panie pterku. Gdzie sępie? Panie sępie mojego HP. Nie, mógł go zabić, ale po co? Niech sobie żyje. Będzie później na ich tyle, że nie będę sobie poradzić. No, ja zabiłem. Kurde, traf go. Miałem robić Rangera postać, ale tak parnie trochę idzie. Bo na Rangera potrzebuję dobrego łuku na start. Albo jakiejkolwiek broni, która by się przydała. Typu na przykład muszkiet chyba, który mogę tu dostać. Albo to był railgun. Nie, chyba muszkiet. Albo to, albo to, ale obie rzeczy to są bardzo przydatne. Ile? Masz srebro? No ale wracamy się. Ale to zaraz. Bo zapomniałem, że mogę rozpisać teraz NPC-ta nowego. Tylko się obawiam, że zginę. Dobra, cofamy. Przepraszam bardzo, ale musiałem. Dobra, teraz zbudujemy nasz taktyczny domek. 2 na 2. On nie potrzebuje dużej przestrzeni. Myk.
Myk, myk, myk. 16 powinno starczyć. Idealnie, jeszcze jedno zostało. Stół. Dyniowy set. Hehehe. Easy. A, bo ja ten zły slot założyłem, dlatego dostałem tyle damage'u. No, dobra, zrobimy taki dyniowy pokoik. Kurde, muszę się trochę rozszerzyć. No, takie będę komorę budował jakby, bo nie mam pomysłu, jak zbudować. Więc no. Tyk, tyk. Potrzebuję ściany więcej. Stół. Akurat krzesło mam jeszcze. I teraz powinno być odpowiednie mieszkanie, czy nie? Za mało sobie myśli, kurde. All inclusive nie robię, a oni jeszcze <laughs> myślałem. Jeszcze drzewa ściąć muszę, oj oj. Dużo roboty z tym będzie. Nie wiem, taka przyjemna taka gierka jest. Dobra, myślę, że zaraz skończymy odcinek, bo i tak długo trochę jeszcze trwa. Tylko dokończę ten domek. Zostawimy sobie jeszcze kominek, tak spokojnie. A na następnym odcinku zaczniemy już hardkorowe grindowanie. Tylko będę musiał pogarnąć kilka rzeczy. Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie oni kwalifikują tym źródło światła. Teraz. Odpowiedni git. I powinien się w następnym odcinku wprowadzić nowy NPC. No, bo ode mnie by było to na tyle. Ja byłem Danson. Sorry, że tak krótko, sorry, że mało gadałem, ale w następnym odcinku postaram się więcej mówić. I ogólnie lepiej grać. No jak widzicie, ogarnęliśmy kilka rzeczy, więc na tle kolejnego statku powietrznego żegnam was.